Ja ostatnio do własnej matki powiedziałem, że nie może ze mną rozmawiać, póki nie wbije tysiąca subskrypcji na YouTube, tak więc
O. O. Czas się pochwalić swoimi niesamowitymi umiejętnościami odnośnie rysowania.
Cześć. To nie jest drzewo?
wyciągaj ten tablet graficzny i pokaż, co potrafisz.
No.
Eee, dobra, zrobię tak.
<laughs> Wódka.
Mm.
Ja się.
Łuka ma ochotę na alkohol.
Nie. Ej, bo jeszcze wyjdę na jakiegoś alkoholika. E, whisky.
Tak.
Ja dalej nie wiem, co to jest.
Leży najebany.
Gdzieś tam w czasoprzestrzeni.
Co? Naprawdę nie wiesz?
Nie.
Przecież to już była podpowiedź Max.
Jak to? Oj, Ksołka, widać, że prawdziwym Polakiem nie jesteś chyba.
Ja, ja wręcz...
No. Ja majonezu nie.
Ale...
<laughs>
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 A,
No.
O nie.
okej.
Pan spoiler.
Już ty...
Pan spoiler, no nie.
Oho.
Do każdego jakąś łatkę muszą przypić, ja, przypisać. Ja jestem gość od dramty, od, <laughs> od humoru i spoilerowania kolejnych odcinków.
Mhm. Spoilerów.
Podwyżka dla tego, kto wygra. Ło.
O.
Gdzie moja złotówka premii?
Koniec.
O, o złotówkę?
Nie.
<laughs>
Tylko ja sobie teraz tak rysuję, tylko to, o, o to chodzi, o to chodzi. O, znaczy już nie. <laughs> Nie, coś.
<laughs> To, to nic nie muszę rysować. To tak.
Już?
No.
<laughs> No to dzięki za to.
A.
Siema.
Dawaj.
O.
No siema.
A kogo my tu mamy? Dzień dobry, Lodek,
Mm-hmm.
Tam.
Wodek.
No nie, nie, <laughs> czemu mam znowu taki nick? Halo?
A jeszcze jest zwodek jak coś. Ale, ale dobrze zgadasz, to miał być pies, ale dobra.
Dobra, chwila. To jakieś...
<laughs> Maskę ma teraz.
Co, co ty mu robisz?
No jest jakiś pies ninja, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle.
A. E, jejku, co to? One Punch Man to
Co jest?
Co to jest?
nie może być. Chwila.
To jest bez skóry coś, jak be, bez skóry, o kurde.
Gdzie? Tu jest.
<laughs>
Nie uśmiech.
To brązowe.
Halo, co to jest? Jęsień.
A, m, e, e, jak się pisało to słowo? Nie.
Przez S I.
Nie wiem. Nie usień.
Nie.
Tutaj teraz rysuję twórcę na YouTube. Jakiś grubasa znowuż. Zależy mu na pieniądzach.
Ja od razu pomyślałem Gimper, bo chciałem pisać jakieś hajcownicy czy coś.
Ale
Nie, nie, nie.
Nie wiem, czy za pracę to jest chciwość, jak chcesz dostać pieniądze.
przecież youtuberzy są ten, z natury.
Mam nadzieję, że to to. Okej.
No, dokładnie. Z natury chciwi są, wiadomo.
No dokładnie.
I mają ego wyry wyrypane w kosmos.
Dobra, no tak.
Ja ostatnio do własnej matki powiedziałem, że nie może ze mną rozmawiać, póki nie wbije tysiąca subskrypcji na YouTube, tak więc...
O.
Kurwa, nie.
O. I co, założyła kanał?
Po co? <laughs>
No nie wiem, muszę... Jak się do mnie odezwie, to się odpowiem.
A przyjdzie i ciebie jeszcze przybije.
Ale...
<laughs> Ale teraz ja, teraz ja się nie mogę do ciebie odzywać.
<laughs> Co to jest?
Jejku.
To jest ten pies? Kot.
Twór potężny.
Nie.
Ze światów.
Co to jest?
<laughs> Demon!
O nie.
To jest po prostu artystyczna reprezentacja,
Nie wiem.
Nie, to, to bardzo ładnie jest narysowane.
tak?
Nie, no łoś, nie? Halo.
To?
Minecraft.
Minecraft. <laughs> Nie wiem, o czym mówisz. Chwila, chwila, spokojnie. <laughs> Co się tak rozpędziliście?
Dobra, ostatnie miejsce.
Yy.
Nie, nie, spokojnie, jeszcze Włodek jest pod tobą.
A, ale Włodek dołączy później, on się nie liczy.
No dobrze, ale w punktach jest mniej.
Włodek w ogóle się nie liczy, nie ma
<laughs>
No już w sumie.
Co to jest?
Już w sumie, aha.
Ale ładna świnia.
Oj, a, świnka Pepe. Ja napisałem świnkę.
Świnka Pepe.
Świnka.
Pepe to ta zielona.
A to, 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 to
No. I to nie świnka chyba.
To był dziobak.
<laughs> trochę nie.
A dziobaka, dziobaka też miałam do wyboru.
No to macie interpretację sztuki, słuchajcie, możecie sobie.
Pepe, no.
<laughs> Proszę bardzo.
Aha.
Co to jest?
<laughs>
<laughs>
Podoba mi się.
Tak, jakby co, ten kolor nie ma znaczenia, tylko chodzi o to, że mógł narysować biały.
A, to fajnie biały.
Aha, fajny biały.
<laughs>
Zaraz, poczekajcie.
<laughs>
Dlaczego rysujesz bułkę? Co jest?
Nie wiem.
Dołączyłem w trzeciej rundzie, a prawie wyprzedziłem bułkę.
Kurde, drugie miejsce.
Straty pierdaty, tak naprawdę dodałem ci fory, tak?
No nieźle.
Wracamy do...
Jejku, a my gramy dalej na normalne hasła. Dobra.
Co jest grane? Strzałka czy ludzie?
Uwaga.
To jest jakaś kredka?
Mój, mój content rok temu.
Co?
I ja mam to zrozumieć.
Ta. Ziemniak.
No tak trochę tak upośledzony, nie? Ten taki niecenie trochę.
Ani, no, a, anime bułka?
Mm. No, oczywiście trochę tak.
No.
Co to było?
<laughs>
Dobra, kolejne normalnie pokazy sztuki tutaj, przygotujcie się.
Dobra.
A.
Nie.
Nie, jak to? A nie, e, ten, bo jejku, to jest...
Nie. To nie o to chodziło.
<laughs>
To nie o to chodziło?
Dobra, chwila. Jejku, Ksołka, spokojnie.
Tak, będzie za to ekstra.
To było głupie.
Nie jest puszka.
A, do...
Aha.
O, anime bułka.
Znowu bułka? Oj, to zły bułka.
Jestem
O kurde.
Tak jest.
niezadowolony.
Bo przegrywa, a nie, to ja przegrywam.
On nawet...
Co to jest?
No, Karczma, weź mi, skąd oni to wiedzą? Przecież to jest jakieś normalnie schody do nieba, no cholera wie co to jest.
No, ja myślę, że tu jakiś jest, y, spółka się zrobiła.
Sukienka, ja pier...
Lalka na wróble?
No,
Co kur...
<laughs> Lalka na...
A nie strach?
Co to jest lalka na wróble? Jak?
Znaczy wszyscy wiemy o co chodzi, ale...
To nie jest żonglowanie?
Chodzi o sam proces.
To proces to żonglowanie.
Czemu nikt tego nie zgadł jeszcze?
no halo.
Eliasz, przestań pić, no. Kurde, jakieś trudne. Łapkę w dół daję.
No dobra, to ja też. Co strzałki rysujesz, jak my nie wiemy nawet.
No nie wiecie.
<laughs> No żonglowanie.
Próbuj to wpisać, może, nie wiem, taki tip.
No, wpisaliśmy, nie.
Nie wierzę. A dobra, no to może jest.
Nie wiem, przez R Z, nie wiem.
A nie, a nie pisze się tak, jak jest napisane?
A nie, no żonglowanie było, o co chodzi?
Co?
Nie. No dobra, to ja nie wiedziałem, że to błąd, przepraszam, tak bym powiedział.
Ajajaj.
Hmm.
To jestem ja?
Nie, to wyglądałem jak ja bardziej, wiesz?
A, to wtedy by był gruby, no to git.
O jest.
Jaką rękę ma długą?
To nie jest ręka, czekaj, to...
Nie, niezła anatomia.
Dobra, chwila.
Nie
Co jest?
Już swoje.
myślałem, że to ja zgadłem.
Ale jak ty, żeś... On zrobił po prostu żółtą kulkę i no, Pikachu, Pikachu.
No ja wpisałem ziemniak i totalnie jakby był zalepiony.
No bo ja jestem fan Pokemonów, ja jestem fan Pokemonów.
Tak, dlatego nie zgadłeś, na jakie to anime.
Dobra, <laughs> nie hejtuj.
<laughs>
Wy, Wodek, ty i te twoje twarze.
O. Clown Animedi, Wodek.
No.
<laughs>
Za każdym razem bułkę rysuję. A renifer! Jejku.
A czy, czemu nie czerwononosy? W sensie to jest po prostu...
No, no, no właśnie.
Bo w One Piece miał niebieski.
O. Dobra, to teraz macie, słuchajcie, zabawę super świetną.
Gdzieś widziałem już.
Wiesz, kiedy byłem w szkole?
<laughs> Flashbacki.
Ja to widziałem w szkole chyba.
Nie, no tylko screen dobrze.
To jest jakiś, nie wiem, układ słoneczny czy coś.
Jaka jest dziewiąta planeta?
Nie wiem.
Jak się nazywa dziewiąta planeta?
O Jezu.
No bo kiedyś było, ale teraz już nie jest.
Nie, to, to jest pierwsza.
Jak? To nie ta.
To, to jest pierwsza, panie.
To nie ta.
To która to była? To Pluton?
<laughs>
To był Pluton, planeta. Dobra.
Gratulujemy.
Dobra, wychodzę z tej. Ja już nie mogę po prostu się tu z wami socjalizować. Znaczy, nie znaliście mnie? Jo.
Dzień dobry.
Siema.
Szczęść Boże, to ja jestem nowym waszym kolegą w Animedii.
O, cześć. O, cześć.
Nazywam
O, cześć,
Jak
się,
cześć.
dołączyłeś? Kto cię dodał?
nazywam się Burger.
O, znowuż bułka.
Klikam, no.
Znowuż bułka jest rysowana.
No, dobrze,
Naprawdę.
Słonecznie.
dobrze, że Bułki z, Bułki z nami nie ma, to możemy go obrażyć. Na szczęście jestem ja,
No,
Tak jest.
Burger.
ładnie. E, jak to nie Poseidon?
<laughs> Na to.
Jak to nie jest diabeł?
To widzowie, kiedy wrzucam nowy filmik. <laughs> Z widłami po mnie idą.
Dobra, teraz słuchajcie, szybka lekcja.
Znowu coś ze szkoły.
<laughs> No, trochę tak. Ej, przecież mi...
No nie! No koniec.
Nie, jak mogliście.
Tak szybko poszło.
Jak, jak roz...
Co tu się robi?
Tak, tak, w sensie, no...
Taki głuchy telefon rysowania.
Tak. No, daj tylko z animem.
One Punch Man.
Okej. <laughs> Okay.
Ale jajo.
Śmieszne, łysol.
O.
O, widzisz.
O, zgadł.
Tak.
Aha, okej. A, a, ale ładnie.
A.
Się nie zgadłeś.
Ja też.
O nie, najgorzej.
Oka. Co? Co?
Ja nie wiedziałem, co to jest, musiałem wygooglować.
Co to?
Czy nie, wy nie, nie oglądaliście tego? Nie, no jestem po prostu zawiedziony.
Nie. Nie oglądałem.
Jak nie można oglądać Steins Gate?
Steins.
Główny bohater tasiemca.
Główny bohater tasiemca. <laughs> Aha.
Aha! O to chodziło!
No dobra.
To podobny strzał zrobiliśmy, Eliasz. O.
A anime,
<laughs>
Znaczy oryginalnie.
jak się nie podstarał w ogóle. Nie, nie.
Ja miałam nie odgadnąć. Dobrze było narysowane, w sensie, no, było okradł.
O, Jaska. Ojoj, Janes.
Niesamowita odpowiedź.
<laughs>
Anime.
<laughs> Hirek.
Dobrze.
No bo tam była fabuła na śniegu, ja myślałam, że to Śnieżka jest.
O nie!
<laughs> O nie.
Co jest grane?
Kino dała.
I co to jest? Bo ja nie za bardzo...
Co to jest?
Małpa na drzewie rzucająca bananami.
O, jakie ładne. O.
Artystycznie drzewo na, narysowane.
Małpa rzuca bananem.
<laughs> No blisko, blisko.
Ej.
Dobra.
Lodek.
<laughs> Okej, to miało sens. Teraz wiem, co rysowałem. Teraz wiem, co rysowałem.
A to lo...
A ja inny kolory dałem. <laughs>
<laughs> Ten sam pomysł, co jest?
Każdy musiał narysować to sobie. Ale sam się narysował.
Ej, te same kolory nawet.
Ksołka.
Co to?
E, nie. Stuningował chłopa.
O, to karczmy dostałam do opisania potem.
<laughs> O, co? Jak?
<laughs>
Jazda z górki.
No, jazda z górki zdecydowanie.
Poprzednich, a nie to karczmy, to bym może zgadła.
Ej, tam, nie narzekaj.
O nie, to ja będę zgadywał. Co się stało?
Co to było?
Bułka, polecam się na przyszłość.
Dwie kupy z oczami.
Wszyscy pięknie narysowali.
Drukarka.
No, my z Eliaszem widzę tutaj.
To wygląda jak pralka.
Jaka pralka.
Drukarka i nie wiem co więcej.
A co ma być więc? No to co?
Dobra.
Chyba się dowidzeniamy z
Dobrze.
Tak, tak.
widzami, z naszymi.
Tak jest.
Dziękujemy za towarzyszenie w
Tak.
Stowarzyszeniu.
ukazywaniu naszych niesamowitych umiejętności.
Tak.
Nie wiem, jakim cudem się wam chciało, widzowie, ale dzięki.
Tak. Widzowie. Do widzenia, widzowie.
No. Tak, do widzenia.
Pa, pa.
Hejka, hejka.
Dobrej nocy i wieczoru.